Dziś mam dla Was niesamowitą książkę, pełną zapachów, podróży innych niż wszystkie, no i trochę romansu. Książka Cynamon, Chłopaki i ja, niemieckiej autorki Dagmar Bach, która zajmuje się tworzeniem książek dla dzieci i młodzieży. Jest dla każdego, kto szuka lekkiej, wciągającej historii z romansem. Również dla starszych czytelników, którzy doceniają humor i ciekawą fabułę. Victoria King ma 15 lat. Chodzi do 9. klasy prywatnej szkoły w małym, urokliwym mieście, w którym wszyscy się znają. Vicky ma zwariowaną mamę i jeszcze bardziej zakręconą ciotkę. Dziewczynie podoba się pewien chłopak, dla którego nie istnieje. David, bo tak ma na imię. Kompletnie nie zwraca na nią uwagi. Jest dla niego przezroczysta. Chłopak nie odkleja nosa od komputerów, chyba że w zasięgu jego wzroku znajduje się Clary, znana w świecie Vicky jako zołza numer 1. Jak łatwo się domyślić, dziewczyny za sobą nie przepadają. Wiktoria to zwykła nastolatka ze zwykłymi problemami wieku dorastania. Pozornie, bo dziewczyna ma pewną niezwykłą przypadłość, której nie jest w stanie kontrolować. Kiedy poczuje zapach cynamonu, od razu przenosi się do alternatywnej rzeczywistości, w której nie jest już Wiktorią, jest Tori, przyjaźni się z Clary i wiedzie zupełnie inne życie. Tylko co się dzieje z Tori, kiedy Wiktoria zajmuje jej miejsce i stara się pozostać niezauważalna? Tori doskonale bawi się w świecie Wiktorii i zaczyna nieźle mieszać w jej życiu, zaczynając od pozbycia się większości jej garderoby. Początkowo przeskoki są krótkie, potem wszystko się zmienia, a to dopiero początek niezłego bałaganu. Ta książka jest idealna, jeśli potrzebujecie odpocząć przy lekturze, a przy tym dobrze się bawić. Pełna humoru, błyskotliwe dialogi i barwne postacie to gwarancja znakomitej zabawy. Perypetie miłosne Wiktorii są jednym z głównych wątków tej pozycji. Ale nie są one na pierwszym miejscu. Nie są one banalne, ani przesadnie ckliwe. Można powiedzieć, że to dopiero początek fascynacji dwojga bohaterów. Nie dominuje i nie przesłania innych ważnych i interesujących wydarzeń, a przyznam, że jest ich sporo. Akcja powieści jest dynamiczna, nie zwalnia tempa ani na moment. Dzieje się naprawdę dużo. Wyśmienicie skakało mi się z Wiktorią w te i z powrotem, a potem znowu. W napięciu czekałam na kolejny skok i to, co się za każdym przeskokiem kryje. Przeskoki to mój ulubiony element tej historii. Ucieszyłam się więc, że z biegiem czasu zmiana pomiędzy równoległymi światami nabrała tempa i chociaż zamiana ról była coraz szybsza, ani razu nie straciłam orientacji. I za to duży plus dla autorki. Z każdym przeskokiem Dagmar Bach uchylała rąbka tajemnicy, jednak nie zdradziła, o co w tym wszystkim chodzi. Czym tylko narobiła mi smaka na kolejne części. Relacje rodzinne Wiktorii są skomplikowane, a wskutek podróży do równoległych światów Gmatwają się jeszcze bardziej. A najbardziej intrygująca w całym tym chaosie jest nieco szalona ciotka Poli, starsza siostra mamy Wiki, która najlepiej opisuje sama Wiktoria. Ciotka Poli jest jak diodak z Kaczora Donalda, wynalazca wszystkiego. Ma tytuły doktora z zakresu fizyki, chemii i biologii. I tworzy, skręca, spawa i dzierka najprzeróżniejsze rzeczy, które potem usiłuje upchnąć w internecie. Z mniejszym lub większym sukcesem. Zwykle mniejszym. Stworzyła na przykład prostownicę do bananów, gitarę samograjkę i parasol do lotów ślizgowych. Bohaterowie zostali przez autorkę świetnie wykreowani. Przede wszystkim są autentyczni i mogą wzbudzać różne emocje. Zostali zestawieni na zasadzie przeciwieństw. Są tu ludzie dobrzy, jak Wiki czy Pauline, są źli, jak Claril i jej grupa. Każda z osób jest charakterystyczna i daje się lepiej poznać. Najciekawiej zostały przedstawione postaci kobiece, a najbardziej wyróżniające się, chociaż drugoplanowe, były postaci dwóch Albertów. Autorka opisała ich w sposób tak realistyczny, że za żadne skarby świata nie chciałabym mieć ich w swoim otoczeniu, a nawet kiedykolwiek spotkać. Bardzo podobała mi się ta książka i oczywiście polecam kolejne części: Cynamon, Kłopoty i ja i Cynamon, Sekrety i ja, które są równie tajemnicze, porywające, zaskakujące, pełne humoru i oczywiście pełne aromatycznego cynamonu. Zapraszam do naszej miejskiej biblioteki publicznej.